Siemaneczko na kanale Meblider Usługi Stolarskie. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, w jaki sposób mocujemy blendę do narożnika. No dobra, pierwsze co, to musimy sobie ładnie wypoziomować wszystkie szafki kuchenne, żeby miały wszystkie pion, poziom i tak dalej. Zrobić sobie wszystkie dystanse do ściany. Ja korpusy przyszykowuję sobie pod 510 mm, tak jak to mówiłem kiedyś na jakimś filmie bodajże. No. Także mam tutaj 5 cm delatacji. Naszą kuchnię mamy w literkę C, więc obie te blendy mamy takiej samej szerokości. Więc jeśli mamy już wypoziomowaną naszą kuchnię, no to druga sprawa, musimy wymierzyć naszą blendę z góry i z dołu. I tutaj powinien się zgadzać nam wymiar co do milimetra. Także mierzymy. Tutaj mamy równe 30 mm i tutaj też mamy równe 30 mm. Dlaczego zrobiłem 30 mm? Jeśli tutaj dojdzie nam front i dojdzie nam ewentualnie uchwyt, to będziemy mieli tutaj 4 cm. Dlatego jeśli zrobimy tutaj 30 mm luzu, uchwyt będzie miał 4, no to będziemy mieli tutaj wtedy centymetr prześwitu, więc szuflady, w naszym przypadku tutaj szuflady, bo możecie mieć co innego, szafkę na przykład, czy coś, czy cargo, no to wtedy nasze szuflady spokojnie sobie wyjadą i nie będzie z tym żadnego problemu. A centymetr w tym przypadku będzie idealnym odzwierciedleniem tego, żeby sobie szuflada wyjechała i nie uderzała nam tutaj o uchwyt krawędziowy na przykład. No dobra, jeśli mamy już wymiar złapany, czyli jest to 30 mm, czyli dokładnie 3 cm, musimy sobie uciąć. Ja tutaj mam fronty lakierowane w całej kuchni, więc muszę sobie uciąć raz lakier o szerokości 30 mm i dwa blendę z płyty laminowanej 18, też białej, ponieważ korpusy mam białe, fronty lakierowane też mam białe. Także to są dwa elementy i oba elementy muszą mieć wysokość 720 mm, czyli tak jak korpus naszej szafki. No dobra, ja już swoje blendy mam przyszykowane. Pierwsza blenda to jest blenda lakierowana, druga blenda to z płyty laminowanej. Proponuję, żeby tą blendę z płyty przyciąć milimetr bądź 2 mm Mniejszą, ponieważ gdy wsadzimy ją tutaj w taki sposób, to żeby nam się szafki dociągnęły bardziej do siebie i będzie to bardziej stabilnie i bardziej mocno. A te dwie blendy musimy skręcić razem na wkręty o długości 30 mm, oczywiście kręcąc od lewej strony.
No dobra, blendy mam już ucięte na wymiar, także teraz czas na dopasowanie jej między korpusy szafek i sprawdzenie, jak to się trzyma. Najważniejszą rzeczą jest to, żebyście pamiętali, żeby stroną lakierowaną dać tutaj do strony widocznej. Ja tutaj mam akurat cięte i tą ciętą stroną po prostu daję do blendy od szafki narożnikowej. Także dopasowujemy. Dobra. Blenda, jak widać, pasuje nam idealnie. Aż sam jestem w szoku, <laughs> że tak idealnie. Także teraz mam tu już przyszykowane sobie wkręty. Łapiemy je ściskiem. Obie szafki. No i w taki sposób przykręcamy po prostu wkręty do blendy, a dosłownie do naszej wiórówki. Ja tutaj mam, jak widzicie, system na servo drive'a, także te szuflady odejdą mi około 2-3 mm, dlatego też taki dystans robię sobie na 2-3 mm. Potem włożę szuflady, założę ponownie fronty i zobaczymy, jak to będzie pasować. Jeszcze jeśli coś nie będzie nie tak, także coś tam jeszcze delikatnie najwyżej podregulujemy i zobaczymy, jak to się prezentuje, także kręcimy.
No dobra, naszą blendę mam już zamocowaną z jednej i z drugiej strony, także czas na zaślepki, na wkręty w miejscach widocznych i mocujemy fronty i pokażę Wam, jak to się prezentuje. I tak jak wcześniej wspomniałem, założyłem już fronty do szuflad. Tutaj możecie zobaczyć, jak jest to wszystko zlicowane. Tutaj mam system na servo drive'a, tak jak wcześniej wspomniałem. Także sobie jeszcze go uruchomimy. Zobaczymy, jak to wszystko działa. Jedną, drugą szufladę. I w taki sposób mamy zamocowaną blendę. I teraz symetrycznie robię to samo z drugą, tak jak mówiłem. Dzięki za oglądanie kanału Meblider Usługi Stolarskie. Ja biorę się za składanie dalej kuchni, za montaż, także do usłyszenia.